Powtórzenie. Różne zdarzają się przestępstwa, afery i skandale kryminalne, obyczajowe, kulturowe, korupcyjne, polityczne. Niektóre wywołują bardzo gwałtowne reakcje środowisk religijnych oraz politycznych. Głośne były kiedyś w Polsce skandale wywołane publikacjami Boya Żeleńskiego Piekło kobiet, dziewice konsystorskie, nasi okupanci. Skandal z filmami Klerii Tylko nie mów nikomu jest skandalem obyczajowym, jednakże obecnie ten obyczajowy skandal jest wykorzystywany do celów politycznych i tak właśnie jest z kampanią walki z pedofilią wśród kleru katolickiego. Dlaczego nie wojuje się z pedofilią wśród homoseksualistów, w szkole, w pracy, w rodzinie i wszędzie tam, gdzie ta patologia występuje? Lecz przede wszystkim z pedofilią wśród katolickich księży. Filmy o zwyrodniałych tatusiach, braciach, dziadkach i wujkach, o matkach, które bagatelizują dramaty swoich córek. O rozmaitych stanach i zawodach powinny powstawać nie tylko filmy, lecz przede wszystkim przemiany obyczajów i zachowań. Pedofilia nie jest jedynym rodzajem molestowania. Molestowanie może być nie tylko seksualne. Można być molestowanym dogmatem, ideą, doktryną, mitem. Jednakże najbardziej upowszechniło się pojęcie molestowania seksualnego. Może ono przejawiać się oglądactwem polegającym na oglądaniu obnażonego ciała molestowanej osoby, albo na zmuszaniu jej do oglądania obnażonego ciała osoby molestującej. Skłonności do oglądania obrazów i fotografii obnażonych kobiet i aktów, jako form artystycznych, nazywa się pornografią. Gdy oglądactwo przestaje wystarczać molestującym, zazwyczaj dochodzi do dotykania ciała osoby molestowanej. Te formy molestowania mogą być tolerowane i akceptowane przez nieświadomą osobę molestowaną i dochodzi wówczas do podniecenia erotycznego i współdziałania z osobą molestującą. Molestowanie staje się wówczas aktem seksualnym. Jeżeli dochodzi do niego, mimo oporu osoby molestowanej, wówczas akt ten zwany jest gwałtem. Przyczynami łatwego ulegania molestowanych manipulacjom molestujących są dominacja osoby molestującej nad molestowaną, niewiedza i brak barier psychicznej u molestowanych, do wykrycia i przeciwstawienia się molestowaniu. Uleganie molestowaniu poniża osobę molestowaną, jej godność osobistą i uzależnia ją od dominacji przez osobę molestującą, świadczy też o krytycznym stanie moralności obyczajowej w sferach społecznych. Do usłyszenia.